Cześć, witam Ciebie. Nagrywam kolejny film związany z tym, żebyś lepiej umiał zrozumieć swoje dziecko, żebyś lepiej mógł je rozkminić, mówiąc tak, rodzicu. I tak naprawdę powiem Ci wprost, ja im bardziej zacząłem się zagłębiać w metodykę Imopeksis, którą bardzo Ci polecam. A propos, jak obejrzysz ten film, to napisz do mnie wiadomość, to Ci wyślę mnóstwo materiałów na temat tego, gdzie naprawdę to jest skuteczna wiedza. To nie jest jakaś tam wiedza, która albo że musisz zapłacić nie wiadomo ile i ten, tylko to naprawdę jest mnóstwo materiałów, które Tomek Wilczewski udostępnia w internecie. I to jest skuteczna wiedza. To jest wiedza, którą jeśli zaaplikujesz bardzo dobrze, to tak naprawdę będziesz mógł na bardzo wiele rzeczy sobie poukładać nawet sam w głowie. Ponieważ, wiesz co, tak naprawdę jeszcze taka a propos jednej rzeczy. My idąc w dorosłość, tak bardzo chcieliśmy być dorośli, tak bardzo chcieliśmy iść ku tej odpowiedzialności, zatraciliśmy w sobie dzieci. Ja wiem, to takie oklepane, bo być dzieckiem, wewnętrzne dziecko i tak dalej, ale powiem Ci tak, jak spojrzysz na to, że czasem, jak to Ci powiedzieć, ja idąc w tą metodykę, a nawet bardziej zbliżając się do mojej córki zachowaniami, będąc bardziej tu i teraz, nie przejmując się wieloma sprawami, zauważyłem, że lepiej mi zaczęło się żyć, ponieważ utarte schematy, które są jak beton, które nieraz skuwamy widelcem, a wiesz, jak skuwać widelcem beton, to jest, <laughs> no sam wiesz, z czym to się kończy, to jest po prostu, można się poharatać i sobie zniszczyć życie i komuś tak naprawdę, bo tak naprawdę my czasami nie umiemy się cieszyć, ponieważ zwyczajnie w świecie skupiamy się na tym elemencie, co trzeba, prawda? Patrzymy nie w tą stronę, co trzeba. I to jest problem bardzo wielu, wielu osób. Więc tak naprawdę, jeśli chcesz zrozumieć dziecko, to zapamiętaj taką rzecz, że dziecko cieszy się z procesu. One nie cieszy się, jak to powiedzieć, z celu, z drogi gdzieś, gdzie dojedzie, tylko oczywiście dla niego to jest ważne, ale nie tak ważne jak dla dorosłego. Dla dziecka istotne jest to, że jedzie, powiedzmy, dosłownie weźmy to z procesu, czyli z drogi. Dziecko się cieszy to, że będzie piknik w czasie drogi, dziecko się ucieszy z tego, że będą gdzieś właśnie lody, wyprowadzimy gdzieś psa podczas tego, zajedziemy gdzieś, zobaczy coś. Dla niego to będzie istotne, na przykład nieraz w całej podróży. Oczywiście jak podróż jest długa i nużąca, to ta metafora może nie zadziałać na ciebie, ale wyobraź sobie inne rzeczy, że one zobaczyło jakiś samochód, który potem mówi: tata, tata, widziałeś, mama, patrz, patrz, patrz i tak dalej. I to będzie istotne. Pamiętaj, dorosły strasznie skupia się na celu.
Dorosły bardzo, bardzo skupia się na tym, żeby osiągnąć, zarobić coś, a tak naprawdę zapomina, ile rzeczy uczy się w trakcie, prawda? Zapomina, ile może wyciągnąć radości z samego uczenia się, prawda? Że coś się wydarzy. A dziecko właśnie to ma, ono jest w tu i teraz. My żyjemy przyszłością, bo cały czas chcemy zarobić na to, zrobić to i to i tamto. Oczywiście to jest ważne, ale nie ukrywając, większość społeczeństwa bardzo żyje przyszłością, a jeszcze duża część społeczeństwa także mam wrażenie, że żyje przeszłością, czyli jakimiś schematami, stereotypami, emocjami, które się kiedyś zakotwiczyły. Tylko oczywiście ciężko jest spojrzeć na siebie i powiedzieć, kurczę, tutaj coś nie gra ze mną, tutaj coś jest nie tak, no bo jak żyjemy w społeczeństwie, które jest tak naprawdę było identycznie wychowywane, szkoła uśrednia tak naprawdę, dlatego się mówi szkoła jest też średnia, wiem, że to chodzi o poziom i tak dalej, ale wyciągnij pomiędzy coś, co nie? I tak dalej. Podstawowa, masz mieć podstawy, co nie? Okej, ale pamiętaj, że to jedne buty dostajesz, ale pamiętaj, że te buty są strasznie mogą, ty możesz dostać bardzo ciepłe buty, które są super ciepłe, super nie ścierają się i tak dalej, ale chodzisz w nich po Afryce, prawda? Więc czasami dostajesz coś, co w ogóle ci się nie przyda, ale no, buty to buty, prawda? No okej, lepiej chodzić na butach niż na boso. No, <laughs> w niektórych przypadkach sam nie wiem, bym bardzo, bardzo mocno decydował, ale okej. Pamiętaj, że dziecko skupia się na tu i teraz, dlatego one ma w sobie tyle radości, dlatego potrafi się cieszyć małymi rzeczami. Dlatego dziecko ma w sobie tyle energii i tyle chęci do zrobienia wielu rzeczy. Dorosły, tak jak mówiłem, żyje przeszłością i przyszłością, prawda? Dlatego my wielokrotnie jesteśmy gdzieś, nie potrafimy się cieszyć, bo nam coś niby przeszkadza, bo nie wiem, bo mąż coś zrobił, bo żona coś się zachowała i tak dalej. My cały czas, albo dziecko nie zachowuje się tak, jak chcemy, prawda? I to jest ten problem. Pamiętaj, że u dziecka są ważne rzeczy, emocje. Jak są emocje, to jest super i będą emocje. Dziecko potrzebuje emocji, w szczególności wiek przedszkolny, te pierwsze etapy szkoły podstawowej to są emocje, to są relacje. Dlatego dziecko uwielbia być z innymi dziećmi, bo buduje relacje wtedy. To jest genialne. I różnica dziecka a dorosłego jest to, że dziecko uczy się z ciekawości. Ono chce coś się nauczyć, a dorosły uczy się i myśli, jak to skonsumować na to, żeby jak się nauczę Excela, to gdzie ja to wykorzystam, żeby na tym zarobić. Ale sam fan z uczenia się to nie jest, tylko bardziej my dobierzemy jako katorgę, drogę taką, którą trzeba wykonać, ojejku. I to jest to coś. A sobie wyobraź, że jak czytasz książkę, to sobie myślisz, jak to wykorzystać od razu. Ja tak mam na przykład, dlatego ja lubię czytać, mało na to czasu mam, ale na przykład tak słucham. Ja też bardziej jestem słuchowcem.
Znaczy może nie słuchawcem, tylko bardziej lubię słuchać, oglądać. I ja potem myślę, gdzie ja to wdrożę, komu ja to powiem, gdzie ja mogę to opowiedzieć, komuś się z tym podzielić. I to jest moja zajawka. I to jest moja radość ze słuchania. Dlatego ja takie mam zachwyty nieraz, jak czegoś słucham, bo ja jestem w tu i teraz. Myślę, jak to wykorzystać, jak to wiedzę skonsumować. Więc zapamiętaj, że dla dziecka to jest jeden aspekt, że jemu zależy na procesie, na to, jaką drogę pokonuje. Na to, że się zatrzymacie i pobawi się z jakimś zwierzątkiem, który będzie, zobaczy pieska fajnego. Jak idzie na trening, to dla dziecka jest cały trening fajną drogą do przejścia, a nie to, że aby skończyć. Jeśli już jest na etapie, że jak najszybciej skończyć, a jeszcze nawet nie przyszło, to już jest kwestia do zastanowienia się, skąd to się wzięło, prawda? Co tam się dzieje na tym treningu, że już dziecko o tym myśli. To jest ważne. Pamiętaj, te różnice są bardzo ważne, bo jeśli ty je zauważysz i je <laughs> zrozumiesz, to zobaczysz, że o wiele lepiej zrozumiesz swoje dziecko, o wiele lepiej będziesz się z nim dogadywał, dogadywała, bo będziesz wiedział, o co chodzi, a nie, że ty mówisz o tym, że ty, <clears throat> jak to powiedzieć, jak to się mówi, że tu o chlebie, tu o niebie, jakieś takie powiedzenie jest, ale w każdym razie wy będziecie myśleli, że one chce iść na rower, a tak naprawdę one mówiło tylko o rowerze, bo koleżanka miała, a wy myślicie, aha, to chodzi o rower. Nie, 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 to jest kompletnie tylko coś wspomniało. Jeśli będziesz słuchał dziecko i wiedział mniej więcej, jak ono funkcjonuje, dlatego polecam ci zagłębienie się w metodykę Imopeksis, która rozwija dziecko jako człowieka, jako holistycznie podchodzi do niego i potrafi rozwinąć jego najważniejsze elementy, to zobaczysz, że to będzie coś niesamowitego, że ty będziesz wiedział, też będziesz zmęczony momentami, bo będziesz wiedział, jak wiele rzeczy musisz zrobić dookoła, zrobić odpowiednie środowisko, żeby dziecko się czegoś nauczyło. Ale jak zobaczysz, jakie <laughs> będą z tego efekty, to sobie nawet nie zdajesz sprawy, jak to wszystko wyjdzie. Dlatego widzisz, dorośli lubią kumulować rzeczy, a dzieci uczą się od dorosłych kumulować też rzeczy, mają mnóstwo zabawek, bo kupujemy na gwiazdkę i nie wiadomo na co jeszcze jakieś, no kupujemy na wszystkie te możliwe rzeczy, które są, żeby kupić rzeczy, to kupujemy rzeczy. Ale na przykład nie weźmiemy dziecka gdzieś, pokażemy mu pewną, jakby spędzimy z nim czas. Bo my chcemy dać to, czego nam brakowało. A czy naprawdę nam... Tylko pamiętajcie, że my byliśmy tak naprawdę w takim niedowartościowaniu. Ja tu mówię o rocznikach lata 80., 90., 70. My byliśmy bardzo niedowartościowani. Żyliśmy w świecie, w którym nam brakowało wszystkiego i Zachód zawsze był lepszy. A tak naprawdę Zachód nie był lepszy. To tylko nam instalowano takie przekonanie, że tam jest lepiej. Ale tak naprawdę ten materializm cały, który wstąpił w nas, gdzie teraz widzimy, że to jest odwrotne coś, co miało dać nam efekt, a Jest tak całkowicie odwrotnie teraz jest tego efekt, że to nam zabiera czas. My tak naprawdę, słuchajcie, powinniśmy myśleć w takim aspekcie, że jeśli te auto kosztuje 100 tysięcy, to sobie wyobraź, ile to jest twoich roboczo godzin do wykonania, żeby to auto spłacić, żeby to auto było twoje, albo że te mieszkanie i tak dalej, albo te ciuchy, które możesz kupić buty za 200-300 zł, dla niektórych też jest to dużo, ale wiadomo, jak dużo chodzisz, dużo biegasz, to lepiej mieć też dobry sprzęt i zainwestować, bo to też jest zdrowie. Ale ile to jest roboczo godzin twoich? Ile godzin tracisz, nie będąc z dzieckiem, żeby na te buty, na te wszystkie rzeczy zarobić? Zamiast skupić się na tym, żeby zbudować relacje, pomyśl, ile czasu poświęcisz na to, żeby wyedukować się, jak dziecko działa. Na tym się skup. I to jest genialne. Ja cały czas na to przeliczam, ile ja czasu mogę poświęcić na to, albo jak cokolwiek robię, że ile ja, jak coś robię niezwiązanego z rodziną albo z dzieckiem, to ile czasu ja na to tracę. I potem myślę, aha, nie, zrobię coś wcześniej, stanę wcześniej, pójdę wcześniej spać, żeby się wyspać, mieć więcej energii i tak dalej. Więc widzisz, jaka jest różnica postrzegania rzeczywistości. Ja bym na twoim miejscu się zastanowił i polecam ci jeszcze raz tą metodykę Imopeksis, która jest genialna. Jest mnóstwo materiałów, jak chcesz, udostępnię ci swoje też wystąpienia. Dużo jest wystąpienia Tomka Wilczewskiego, który to fajnie opisuje. Zachęcam cię. Jak masz chęć, napisz do mnie prywatną wiadomość, wyślę ci materiały. Trzymaj się i zainwestuj w siebie, a jak zainwestujesz w siebie, to całe otoczenie na tym skorzysta. Bo rozwój twojej osoby jest rozwojem otoczenia. Trzymaj się, pozdrawiam. Cześć, hej.